Cześć moi kochani, ja jestem Zafira LPSTV i witam was serdecznie w pierwszym odcinku DIY Zafirki. Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, chciałam bardzo was przeprosić za to, że Świat Zbycha no nie pojawi się niestety w sobotę, czyli dziś. Ale akurat chciałam nagrać kluczową scenę, no i niestety się nie da. Sąsiedzi sobie robią imprezki na ogrodzie, dziadek sobie tam coś tam robi, kuzynka samochodzikiem sobie jeździ, który bardzo hałasuje, więc niestety nagranie tej kluczowej sceny nie jest niestety możliwe. Dlatego po prostu przekładam Świat Zbycha na jutro, na niedzielę, tak wyjątkowa, to jest po prostu wyjątkowa sytuacja. Dziś pojawi się DIY, a w poniedziałek pojawi się dziennik LPS'Tuberki i to już jest gwarantowane. Mam nadzieję, że... Dole. Właśnie o tym mówiłam. <laughs> Więc tak jak mówię, Świat Zbycha pojawi się w niedzielę. Okej, moi kochani, przejdźmy już może do DIY. Więc do tego, co teraz zrobimy, a będzie to wagon pociągu lub autobusu, jak kto woli, będzie nam potrzebny jakiś karton. Dobry jest właśnie z psiej karmy, tak jak ja mam. Oczywiście ostry scyzoryk do kartonu, podstawa. No i teraz sobie wycinam bok oraz górę, ponieważ, no zresztą <laughs> sami zobaczycie, bo nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Taki mały spoiler do odcinka Świata Zbycha, że będzie właśnie scena z autobusem bądź pociągiem, no ale więcej wam nie będę zdradzać. Tak musi się prezentować gotowe pudełko. Górę możecie odciąć lub też nie, to zależy od was. Teraz znowu potrzebujecie karton, scyzoryk, ostry scyzoryk, pamiętajcie, kartki papieru, na przykład pędzelek, no cokolwiek do klejenia, taśma klejąca, klej. No i teraz zabieramy się do pracy. <laughs> A i zapomniałam jeszcze wspomnieć o nożyczkach, ale jestem rozgadana. W każdym razie sobie przyklejam tutaj wszystko. Mój sposób na klejenie, bo nie chciało mi się wycinać wszystkiego dokładnie. Nad tym spędziłam 3 godziny roboty, niestety. Ale efekt wyszedł nawet całkiem zadowalający. Mi się na przykład podoba. Jeżeli przylepialiście ściany moim sposobem, to polecam sobie zakleić z tyłu kartki. Teraz potrzebujecie tapetę bądź papier drewnopodobny. Ja mam papier drewnopodobny. Robicie sobie pomiary. Ja zrobiłam na 2 cm jeden paseczek.
Wycinacie sobie, a następnie będziecie przyklejać w rogach waszego przyszłego środka autobusu bądź pociągu. I tak to się będzie prezentowało. Na pewno o wiele łatwiej, no, ładniej, <laughs> chciałam powiedzieć, przepraszam. No i przede wszystkim nie będzie widać tych dziureczek w środku. Teraz kolejne pomiary na okna. To są moje obliczenia. Ja miałam akurat po 6 cm na jedno okno. W każdym razie nie chciałam was tutaj zanudzać, jak obcinam okna, w sensie wycinam, bo to bardzo żmudna praca. Dlatego po prostu przejdźmy już do gotowych okien. Tak się prezentują moje okna. Poprzyklejałam po bokach, ponieważ zrobiłam dużo dziur w papierze, ale tego już nie widać na szczęście. Do następnej rzeczy będą wam potrzebne rękaw do pieczenia, tak jak tutaj właśnie widzicie. A co będziemy zrobić? Zaraz wam zdradzę zresztą. Poczekajcie, bądźcie cierpliwi. Oczywiście nożyczki, klej, glue stick, oczywiście rurki oraz taśma klejąca. No i marker, ale w sumie może on wam się nie sprzedać, bo mój marker się wypisał, no i nie zrobiłam czarnych rurek, tak jak planowałam. Oczywiście karton, to co wycięliście z tamtego, na pewno się sprzyda. Użyjemy to jako siedzonka. No i teraz będę się brała za dość kolejną, no w sumie nie aż taką żmudną robotę, a konkretnie będę robić szybę, właśnie, żeby to jakoś wyglądało. Po prostu naklejam sobie ten przeźroczysty papier, czyli rękaw do pieczenia. No i tak to się będzie prezentowało zaraz, zresztą wam pokażę, jak tutaj zakleję taśmą. No i takie coś właśnie wyjdzie. Moim zdaniem całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Teraz zabierzemy się za krzesełka. Używam do tego oczywiście czarnego papieru, kolorowego, jakby ktoś nie wiedział. <laughs> No i zwykłego naszego kartonu. Obcinamy sobie i tak to po prostu wychodzi. Zrobimy sobie takie 4 czarne kwadraciki. No chyba że ktoś ma większy karton bądź chce więcej tych siedzonek, no to wtedy więcej, wiadomo. Teraz czas na robienie siedzonek. Powiem wam szczerze, że najlepiej by wam się sprzedał klej do klejenia na gorąco, ale niestety takiej oto maszyneczki nie posiadam, więc miałam większy problem. No ale w końcu udało mi się zrobić te krzesła za pomocą, tak jak widzicie tutaj, taśmy. No i w końcu się udało. Też całkiem spoko patent. Wystarczy tylko było dobrze pozaklejać. I tak potem te siedzonka przykleicie do podłogi, więc nie martwcie się. No i tak to się będzie w sumie prezentowało po przyklejeniu owych rzeczy. Teraz jeszcze rureczki, no ale to już było mega proste.
Do tego jeszcze dałam półeczkę z kasą fiskalną, czyli na bilety, jakby ktoś nie wiedział. No i tak to w sumie się prezentuje. Moim zdaniem wszystko jest fajne, chociaż te krzesła są takie dość słabe. Ale tak to ogólnie bardzo mi się podoba. A wam możecie dajcie koniecznie znać. No i w sumie ja się z wami żegnam i dziękuję za oglądanie, więc pa pa!
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.